Hej kochani, widzicie mnie ponownie w tym samym wydaniu, w którym widzieliście mnie w Denku, ale to tylko dlatego, że postanowiłam po prostu oba filmiki nagrać za jednym zamachem, no i potem będę się zbierać, bo będę musiała jechać na fizjoterapię. Jak mówiłam Wam w ostatnim daily vlogu właśnie, gdzie byliśmy w centrum handlowym w Oberhausen, mam dla Was dzisiaj haul zakupowy, częściowo kosmetyczny, częściowo ubraniowy. Ja wiem, miałam nie kupować kosmetyków, bo mam ich dużo, no ale słuchajcie, byłam w Lushu między innymi, więc nie mogłam się powstrzymać i musiałam coś wziąć, dlatego od tego zaczniemy. I tak, będąc w Lushu zakupiłam dwie te same kule do kąpieli, e, nazywają się Unicorn Horn Bubble. Są to kule, które mają dawać pianę. Już Wam pokazuję, jak wyglądają, bo to są takie stożki. Mają dawać pianę. Przepięknie pachną. Mam nadzieję, że jesteście w stanie to zobaczyć. Mają dawać pianę, mają się rozpuszczać. Ja szukam jednej kuli z Lusha, którą widziałam gdzieś tam na Instagramie. Nie widziałam kuli, natomiast widziałam tylko efekt, jaki daje w wannie piana i że robią się takie jakieś esy floresy, właśnie takie kolorowe. I wydaje mi się, że jest to to. Przynajmniej mam taką nadzieję. Każda z tych kul kosztowała pięć euro pięćdziesiąt centów, więc no nie jest to tanio, ale nie jest też dużo, więc tak jak mówię, zakupiłam dwie takie kule. Przepraszam Was bardzo, ale ja tu będę z powrotem wszystko wrzucać do reklamówki, więc będę Wam trochę szeleścić. Kolejny produkt, który zakupiłam także w Lushu, jest to peeling do ust The Kiss. Edycja limitowana, aczkolwiek ja o tym nie wiedziałam, dopiero zauważyłam przed chwilą, jak go wyciągałam z opakowania. Słuchajcie, powąchałam go i powiem Wam, że ten zapach trochę, zapach tego peelingu trochę przypomina mi e, właśnie żel pod prysznic e, z Bath and Body Works e, Dark Kiss. Nie wiem dlaczego, ale rzeczywiście troszeczkę mi go przypomina. On tak wygląda w środku. Ma jakieś tam w sobie drobinki. No jestem ciekawa. Jest ważny do lutego przyszłego roku, także spokojnie go zdążę zużyć. I e, jako próbkę dostałam odlewkę żelu pod prysznic Prince Charming. E, nie wiem za bardzo, jak to pachnie, nie zwracałam uwagi, ale pani mi zaproponowała, więc dlaczego by nie. Potem byłam w W, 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 w D M-ie, wydaje mi się, właśnie tam w centro. I jedyny produkt, jaki kupiłam sobie, to pędzelek, em, do różu z Essence. Podoba mi się, że jest taki różowy, taki dziewczęcy z kwiatkiem, e, dlatego go wzięłam. Ceny niestety nie pamiętam. I chyba ostatnim produktem kosmetycznym, który kupiłam, więc jak widzicie, na szczęście dużo tego nie ma, jest to, e, bardzo słynny na, e, nie tylko na YouTubie, ale także na vlogach, em, krem pod oczy z Yves Rocher. E, E jak Ewa sobie zakupiła, jak byłyśmy zeszłym razem, e, pod koniec września, jeszcze razem z Karoliną ze stylizacji właśnie w Oberhausen. E, ten krem jest w takim słoiczku, więc wygląda tak. Jest go piętnaście mililitrów do zużycia przez sześć miesięcy. Do tej pory użyłam go tylko raz, wczoraj wieczorem, bo wczoraj go zakupiłam. Wczoraj wieczorem go użyłam i, e, no nic nie mogę na jego temat powiedzieć, ale na pewno dam Wam znać, czy rzeczywiście jest taki rewelacyjny, jak wszyscy się nim zachwycają. Przepraszam Was tutaj za szumy, no ale chcę Wam jak najszybciej to wszystko pokazać. Słuchajcie, zakupiłam sobie dwa case'y na telefon, w sumie jeden dla siebie, jeden dla mojego męża. Em, pokazywałam Wam także we vlogu, ale muszę Wam pokazać jeszcze raz, bo myślę, że nie wszyscy po prostu vlogi oglądają. I na swój telefon zakupiłam case'a takiego z buldożkiem, który kiepa ma w gębie. E, to jest taki w brudnym różu case. E, jak widzicie, pasuje idealnie do mojego telefonu. Natomiast mojemu mężowi <laughs> zakupiłam takiego case'a także z buldożkiem. Powiedzcie, czy to nie jest słodkie. Oba case'y kosztowały dwa euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów i uważam, że są rewelacyjne. I teraz tak, lecimy, jeszcze mam dwie niekosmetyczne i, e, nieciuchowe, e, rzeczy Wam do pokazania i są to obie rzeczy z Primarka. Zakupiłam sobie taki, e, nie wiem jak to nazwać, no pojemnik po prostu do napoi razem ze słomką. Em, My Fancy Glass. Taki widnieje napis, kosztował trzy euro, wzięłam go przy kasie, bo czasem czegoś takiego potrzebuję, a nie mam. Zresztą ja lubię z takich pojemników wielkich pić herbatę, bo ja kocham herbatę po prostu. E, tak więc za trzy euro przy kasie złapałam coś takiego i kupiłam coś, co na chwilę obecną bardzo, ale to bardzo mi się przyda. Co jest tak duże, że nie jestem w stanie Wam tego naraz pokazać. To oczywiście parasolka. E, ona jest przezroczysta i ma tylko, e, pojedyncze literki, e, na sobie i kosztowała pięć euro na, e, przepraszam za huk, na dany moment, e, <laughs> rewelacyjna rzecz, bo ja po prostu w domu już nie miałam żadnej parasolki, mój mąż wszystkie gdzieś wytaszczył, a na zewnątrz pada, no i jak wysiadam z auta, to potrzebuję parasolki, bo ja nie lubię chodzić mokra. Okej, lecimy do rzeczy ciuchowych. Słuchajcie, nie wiem, czy uda mi się pokazywać Wam sklepami, dlatego po prostu pokazuję tak, y, jak leci i co mam pod ręką. I jako pierwsze zakupiłam sobie dwie pary skarpetek w H and M-ie.
Niby nic zwykłego, ale one mają chyba bawełnę w sobie, chociaż ja się śmiałam i mówiłam do Mai, że moher, a nie bawełnę. Em, tutaj jedne są z takim białe czy kremowe z, z niebieskimi serduszkami, natomiast e, z drugiej strony są, jest druga para skarpetek, te są już granatowe z białymi śnieżynkami, tak bym to nazwała. I one były przecenione z dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli dziesięć euro na jedno euro. Tutaj widnieje cena, możecie zobaczyć. Więc stwierdziłam, że skarpetek nigdy za wiele. Yy, I tak, jeżeli jesteśmy przy H and M-ie, no to pokażę Wam. Yy, kupiłam sobie taką bluzę. Yy, na pewno wiele z Was zna tą bluzę. Ja tą bluzę widziałam u Ani z kanału Fokusowana i za każdym razem, jak Ania miała na sobie tą bluzę, to wpatrywałam się w ekran i po prostu zakochałam się w tej bluzie. Uważam, że akuratnie jeżeli już jesteśmy przy Ani, to ta bluza bardzo do niej pasuje, bardzo ładnie w niej wygląda. Ania, wiem, że to oglądasz. Mam nadzieję, że się nie gniewasz. Dlatego jak zobaczyłam ją w H and M-ie, tam w centro, w, w sklepie, to po prostu oniemiałam. Ta bluza kosztuje, już Wam mówię, o, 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 dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro i jest po prostu zwykła czarna z napisem Brooklyn. Największy rozmiar, jaki jest dostępny, to jest L K. Ja wzięłam w L C i powiem Wam szczerze, że ona jest na mnie mega luźna, <clears throat> więc jakbym wzięła M K, to pewnie y, byłaby trochę, mm, trochę bardziej dopasowana. O, mam nadzieję, że to jakoś widzicie. Tak więc e, jestem mega, mega, mega zadowolona właśnie, że udało mi się e, dorwać tą bluzę. Jestem w niej zakochana i wiem, że na pewno teraz będę często w niej chodzić i całkiem możliwe, że będziecie mnie e, często w filmikach widzieć. E, dalej z H and M-u wydaje mi się, że to by było na tyle, bo ja tu się rozwalam rękami, no ale muszę podciągnąć sobie już i tak krótkie rękawy. <clears throat> Więc pokażę Wam dwie koszulki, które zakupiłam w Primarku, które także każda kosztowała dziesięć euro. Jedną już mogliście widzieć na mnie właśnie w vlogu um, tym shoppingowym. E, to jest bluzka, jak już mówiłam, z Primarka. Ona ma tutaj, on, słuchajcie, te bluzeczki, one są bardzo, bardzo cienkie. I ja Wam powiem, że ja ją miałam ze sobą na zakupach i mi było mega gorąco, ale to, no jakby powiedzieć, to już um, moja wina i wina moich hormonów. One mają tutaj podłużne paski i tutaj taką lekką koronkę. Tutaj na ramionach lekko właśnie prześwituje ta koronka. E, no wydaje mi się, że ta bluzka jest naprawdę piękna. E, ja uważam, że mi paski pasują. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, wydaje mi się, że mi paski pasują i zresztą ja bardzo lubię nosić rzeczy w paski. I już Wam pokazuję drugą koszulkę, która właśnie jest tego samego typu.
Niech ja się tylko tutaj ogarnę, której jeszcze na sobie nie miałam. O, i wygląda tak. Ta z kolei jest już tylko tako, taka szaro-biała i tutaj znowu ten sam, ta sama koronka, tak samo tutaj kawałek prześwitujący jest. No, kosztują dziesięć euro i bardzo fajnie mi się je nosi. Chyba jestem troszeczkę prześwietlona. Ym, tak, kolejna rzecz, którą zakupiłam sobie ostatnio w Lidlu. Pozwólcie, że ym, założę wieszak, żeby łatwiej było pokazać. Zakupiłam sobie w Lidlu i pokazywałam Wam już e, w zakupach. Jest to sweterek, który zakupiłam w Lidlu. Jego ceny nie pamiętam, natomiast nie był drogi. On w kamerze wydaje się na pewno w innym kolorze troszeczkę niż jest, natomiast to jest seledynowa zieleń. To jest taki e, sweterek, który na mnie jest em, do bioder. Z tyłu ma tutaj e, zameczek, który możemy rozpiąć, który możemy zapiąć. E, bardzo przyjemny, naprawdę bardzo przyjemny ten sweterek, przyjemny, przyjemny materiał tego sweterka jest. Em, sprawdzę, czy tutaj może jednak gdzieś cena była, ale chyba nie bardzo, nie, niestety nie. No w każdym bądź razie to jest rozmiar M K? M K, tak, M K. No i na mnie jest taki, powiedziałabym, w sam raz. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, w Primarku kupiłam sobie też kilka koszulek, em, takich basicowych bym to nazwała. E, pierwsza taka o, e, w kolorze, no takim brzoskwiniowym, jasnym. Druga jest w takiej butelkowej zieleni. I trzecia jest w różu. Taką już mam jedną, natomiast sięgnęłam po nią po raz kolejny, bo bardzo lubię nosić. Ja uwielbiam te, te basicowe koszulki na ramionczkach. One mają grube ramionczka, jak widzicie. Ja je uwielbiam. One kosztują trzy euro, więc to nie są pieniądze, a ja je noszę. Ja takie koszulki noszę codziennie niemalże, bo zakładam pod swetry, pod jakieś inne bluzki i tak dalej, i tak dalej. I noszę, piorę, nic się z nimi nie dzieje, naprawdę są rewelacyjne. I zakupiłam sobie jeszcze jedną pasiastą bluzeczkę z krótkim rękawkiem. On wygląda o tak. Zwykły pasiak po prostu z krótkim rękawkiem i ta kosztowała mnie cztery euro. Przymierzałam oczywiście już wszystko i jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Słuchajcie, powoli zbliżamy się do końca, więc jak widać nie zakupiłam zbyt dużo rzeczy. Natomiast e, będąc w Ernsting Family, e, to jest taki sklep, ja nie wiem, czy on w Polsce jest, zakupiłam sobie czarne spodnie. To są spodnie z materiału a la leginsy, które mają e, tutaj gumkę. Ja może spróbuję, chociaż nie będzie pewnie nic widać. E, spróbowałabym Wam pokazać. Na dole mają zameczki, które można oczywiście rozpiąć.
I to, co mi się podoba, że powiedzmy na wysokości kolan, troszeczkę nad kolanami, mają takie pomarszczenia. Ja nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. Są mega, mega wygodne i kosztowały mnie zaledwie czternaście euro. Ja uwielbiam czarne spodnie <laughs> nosić, bo jak wiadomo, czarny wyszczupla. Natomiast e, wiecie, ja mam dwa psy i różnie to bywa z czarnym, albo z reguły po prostu wszędzie mam psią sierść i to mnie doprowadza do szału. I słuchajcie, jesteśmy przy dwóch ostatnich rzeczach, które zakupiłam w, w C and A, czyli u Was tym tak zwanym C and A. Zakupiłam sobie dwie pary jeansów. Te tutaj e, to są boyfriendy, aczkolwiek na mnie one nie wyglądają jak boyfriendy i nie o to mi chodziło. Em, taki trochę sprany materiał, jak możecie zauważyć, już Wam pokażę z drugiej strony, em, ma gdzieniegdzie właśnie takie poszarpania. E, z tyłu wygląda, wyglądają tak, no <laughs> są duże rozmiary i nie mieszczą się w kamerze, ja należę do dużych osób. E, powiem Wam, że ja szukałam dla siebie jeansów, które mm, nie będą długie, bo ja nie lubię nosić butów na obcasach, nie lubię nosić butów na jakichś platformach, e, wolę płaskie buty, więc najbardziej zależało mi na tym właśnie, żeby do płaskich butów mieć. Em, te spodnie są dla mnie trochę takie a la rurki, em, no natomiast bardzo, ale to bardzo mi się podobają. Ich cena to dwadzieścia dziewięć euro. E, może nie jest to, e, tanio, ale to też nie jest dużo. I powiem Wam, że ja lubię s-, właśnie kupować spodnie w tym sklepie, dlatego że one są dobrej jakości i ja mam masę spodni właśnie z C and A, em, i nic mi się z nimi nie dzieje. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, i także są to spodnie, są to jeansy, to są super skinny leg, em, które są już w takim bardziej niebieskim kolorze, aczkolwiek też mają takie lekkie jakby przeprania, czy wyprania, czy jak to się tam nazywa. E, na dole oczywiście nogawki, im bliżej dołu są, e, szczuplejsze. Z tyłu wyglądają tak o. Mm, bardzo ładnie na mnie leżą i bardzo przyjemny jest materiał. I słuchajcie, z tymi spodniami była taka sytuacja, że ja je wzięłam z takiego stolika, bo często te spodnie są na stolikach porozkładane i na stoliku było napisane siedemnaście euro. Więc sięgnęłam po nie, wybrałam numer, e, poszłam do przebieralni, nie zwróciłam uwagi, Na etykietę, która tutaj jest, nie zwróciłam uwagi i przymierzyłam. Maja mówi, no fajnie wyglądają, to mogę brać. Ja jestem osobą, która jak przymierzy spodnie pasują, biorę. Ja nie przebieram tysiąca par i nie szukam, nie wiem, igły w stogu siana. Jeżeli pasują, jeżeli dobrze się w nich czuję, to po prostu biorę. Więc poleciałam z tymi dwoma parami do kasy i przy kasie okazało się, że one także dwadzieścia dziewięć euro kosztują, a że ja potrzebuję jeansów, no to stwierdziłam, ok, raz kozie śmierć, kupiłam, no i teraz się będę cieszyć i będę je nosić. Kochani, wydaje mi się, że to by było na tyle. To było wszystko, co ostatnio zakupiłam. Są to raczej takie rzeczy, które no na już teraz, zaraz potrzebowałam. No i co? To by było na tyle. Jeżeli Wam się to podobało, to poproszę o kciuki w górę. Jeżeli macie w ogóle ochotę na jakieś um, stroje dnia, to dajcie mi znać w komentarzach. Oczywiście stroje dnia dla osób, które no, są większych gabarytów, takich jak ja, czy szczupli inaczej, um, jak ja to mówię. Więc dajcie mi proszę na dole w komentarzach znać. Ja teraz lecę wszystko ogarniać i jadę na fizjoterapię, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.